Zaczynamy od tego, że szukamy, gdzie jest gniazdo E B D. W przypadku Citroena znajduje się tuż pod kolumną kierownicy. W zależności od różnych aut może znajdować się w różnych miejscach. Teraz zaczynamy od umiejscowienia w odpowiednim gnieździe O B D, Yanosik Connect. Oczywiście na wyłączonym silniku. Pamiętamy o tym. Zaczynamy od uruchomienia silnika. Uruchamiamy aplikację, przechodzimy do ustawień, klikamy Yanosik Connect zakładkę i klikamy połącz. Łączenie maksymalnie powinno trwać około minuty. O, już mamy następny ekran. Hop, temperatura chłodnicy, obroty silnika możemy podejrzeć. One po chwili się załadują. Błędy silnika akurat tutaj nie ma. I już mamy pierwsze informacje i parametry odnośnie naszego samochodu.